Dobra, my już w domu jesteśmy.
Ah, dobra. W końcu do domu.
I tak szczerze...
Weź ty uważnie.
Uj. Wiem. Fuck!
Prawie nasze auto rozwaliłeś. O, zbyt drogie jest.
Dobra, wysiadka.
Co z tego, że mieszkamy w takim bogatym domu?
Hmm.
Zamykaj garaż. No i...
No, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
No dosłownie.
Są drzwi otwarte.
Czemu drzwi są otwarte?
<laughs> Ej, czy my nie... Czy my nie... Czy my zamknęliśmy drzwi, serio? Ej, dawaj, idziemy na balkon.
<laughs> Dobra, no.
Ej, dawaj, musimy się teraz wyrelaksować.
Dobry, przepraszam, komornik.
Aha, mamy chyba gość.
Co to?
Nie wiem, kto to jest, czekaj. Tak.
Brać broń, brać, brać broń.
Nie, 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 nie. Tak, słucham.
Dzień dobry, komor komornik.
O.
Słucham. O co chodzi?
E, pan, pan ma dług, pan ma dług dwu, dwustu tysięcy złotych.
Proszę? Ile?
Kredyt.
Co to?
Pan kredytu nie opłaca.
Ja kredytu nie mam.
Na dom pan wziął kredyt.
A.
Dzień dobry, co, co tu się dzieje?
No tak. Ty w sumie rację, wziąłem kredyt na dom.
Teraz mi mówisz?
Ała, dobra.
Mogłeś wcześniej mówić.
E, macie pan, macie
E, poster... Poster...
Kurde.
dwa tygodnie spłacić, jak chcecie, to mogę wam polecić fajną pracę. Tutaj dużo, jako,
Wracaj tu.
jako ochroniarz nocny, jako
Wyprowadzka.
Pan wejdzie.
ochroniarz nocny,
Pan wejdzie. Pan drzwi zamknie. Pan wejdzie.
jako ochroniarz nocny.
Okej.
I tam dużo pan se zarobi w te dwa tygodnie, może się uda spłacić.
Chodź tu. Szaik. Pan poczeka chwilę.
No co, no wyprowadzamy się chyba, nie?
Nie jeszcze, to nie ten etap.
A.
Bo pan, o- pan opłacił pierwszy milion, ale pan już cztery miesiące zapomniał opłacić reszty.
No dlatego tutaj...
Do piwnicy. Jeszcze nie teraz.
Dlatego... Dlatego nie zapamiętam. Dobrze, to...
Dobrze. To tutaj jest y, ulotka do tej firmy, proszę zadzwonić.
Okej.
I do widzenia.
To dziękuję bardzo, do widzenia.
Za dwa tygodnie.
To widzimy się za dwa tygodnie. Szaik. Gdzie ty jesteś?
Ej, no czemu mnie zamknąłeś?
Ej, czekaj, musimy...
Gdzie?
Chodź, zobaczymy tą kartkę. Ja gdzieś... On, on mnie gdzieś do kieszeni włożył. Nie, nie wiem gdzie, czekaj.
Czekaj, ja się ją znajdę. O, ty są.
Mam, dobra, mam. Ty też dostałeś od niego?
Dwie dostaliśmy. No. To ja sobie na podłodze przeczytam.
Czekaj, czekaj, co tu pisze? Oj.
Jak... <laughs>
E, po, czekaj, poszukujemy pracodawcy, pr, prac, pracownika e, od godziny dwunastej do godziny szóstej rana. E, stawka za sześć godzin to jest dwieście złotych.
Dobra, wiesz, y, do piwnicy.
Y, y, oraz za y, spełnione y, czynności.
Kurde, sam do piwnicy wpadłem. No, no, mów, mów.
Nie, przery nie, nie przerywaj mi. Mój obraz! E, do... Ty, wynagrodzenie z góry. Czekaj. Która to jest data? Od kiedy to możemy zacząć?
O, o, stara wanna.
E, Od, od czternastego. Nie, czekaj. Ej, chodź tu, Szaik, no przestań. Co, co?
No co?
Szaik, ogarnij się. Od dwunastego zaczynamy pracę.
No już. Jak to?
Czekaj, dwunasty?
O, to już jutro.
Jedenasty. Nie, czekaj. Dwunasty to jest.
No to jutro.
Ej, czekaj, która jest godzina?
O, Michała wsadzę do piwnicy też.
Szaik, która jest godzina?
No, <laughs> pierwsza w nocy.
Nie!
No weź jeszcze rower stary.
R, r, a, no. To dawaj. Nie wejdzie. O, wejdzie.
Jak się popieści, to wszystko się zmieści.
Inaczej weź to włóż.
Halo!
Czekaj.
Dzień
Aha.
No co znów, czekaj,
dobry.
Co, kto znowu?
ja pójdę otworzyć.
Plato, dla, pracodawca.
Tak, słucham.
Słyszałem, że tutaj u pana był komornik.
Ja się nigdzie nie dzwoniłem.
Ale nadal słyszę. Komornik to mój przyjaciel.
Aha. Pan drzwi zamknie.
Co to?
To nie wiem, zapraszam, proszę się rozgościć. No. Dobrze.
Dobrze, proszę pana. Za dwa pełne tygodnie zapłacimy panu dwieście tysięcy.
Ej, pomocy, bo na basenie utknąłem.
dwieście tysięcy zapłaci.
Pan poczeka chwilę. Co, co, co? Gdzieś utknął?
<laughs> W wentylacji jakiejś jestem. Gdzie jestem?
Za tobą. Za tobą. Za tobą, idioto.
Co za mną?
Jest.
<laughs> Co to robi Michał?
Dobrze, proszę pana.
Dobra, wycho-
Za pełne cały tydzień zapłacimy panu dwieście tysięcy.
O, stary czajnik.
Szaik! Szaik! Szaik, jesteśmy bogaci. Idziemy na tą robotę.
<laughs> No czekaj, stary czajnik znalazłem, mi się zaczął podobać.
A, czy- prze- przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. E, ile będziemy musieli pracować?
Jak to dwieście tysięcy?
E, dziennie czy...
No pięć dni.
No dobrze, ale dziennie?
Pięć dni.
Sześć, nie, siedem godzin będzie.
Yy, siedem godzin. Okej, rozumiem.
A gdzie jest kuchnia w tym domu?
To tutaj jest numer.
No właśnie komor... Właśnie komornik tutaj wszedł do nas.
No właśnie, tu jest numer i proszę zadzwonić. To do widzenia.
Okej, dziękuję bardzo. Do widzenia.
To do widzenia.
Ej, bo się zgubiłem.
Zejście jest tutaj.
Nie widzę.
Gdzie mój czajnik?
Szaik. Zmiana plan... Nie tutaj.
Mm. To teraz dla komornika wezmę tą bombę.
Mo... No nie, moja rakieta.
Proszę pana. Dla komornika.
O, stara karuzela.
No, no, no dobra.
Dla komornika.
Szaik. Szaik, nie wyprowadzamy się. Czy ty jesteś normalny? Weź to nie...
Już się nie przyda.
Weź... E, nie wyprowadzamy się. Idziemy do pracy. Po co?
Czekaj, druga część Michała jeszcze. <laughs> Michał, złóż się tam.
To, to, to nie zamknąć.
No, no czekaj, jeszcze stary automat. Ała.
On tam nie wejdzie.
<laughs> Zaczekaj. O, widzisz magicznie. Kurde, ale nie mnie. No nie.
Dobra, wychodź.
Ej, Michał. O, jaki fajny ten pomnik.
Chodź. Chodź, Szaik.
No próbuję! Ale ja ten pomnik chcę do góry. Ej, pomnik mi zepsułeś. A jaki fajny fotel gamingowy.
Ej, bo za, bo za pół godziny zaczynamy pracę. A tam jeszcze musimy dojechać.
No czekaj, fotel gamingowy sobie we... Nie da się wyjść.
Zostaw, zostaw ten fotel, mamy adres.
Mój fotel. Dobra, ale ja chcę jeszcze...
Zostaw ten fotel.
W... Dobra, to daj mi się jeszcze umyć przed pracą.
Ty właśnie, trzeba jeszcze się załatwić. Tutaj, tutaj do kibla.
Nie, bo ja. No nie. O, mój czajnik.
Ej, lustro mi zbiłeś, kretynie. Lustro mi zepsuł.
Ja, lustro.
Dobra, do saunu, do sauny nie będę wchodził. Dobra, wy, weź tą bombę. Wy, wychodzimy już.
Ale czekaj, Andrzeja wezmę.
Żadnego Andrzeja.
No otwórz mi te drzwi.
Chodź.
Otwórz mi drzwi. No ale Andrzeja muszę wziąć. No czekaj, bo nie mogę bez Andrzeja iść. No czekaj, Andrzeja, no! No czekaj, Andrzeja, bierz. Bierz Andrzeja.
To ja włączę silnik jeszcze. Dobra.
Dobra, możemy... Ale czekaj, garaż. Jak się zamyka?
Ja pierdzielę, jaki jesteś głupi, naprawdę.
O, przycisk jakiś.
To co? Komu w drogę, temu w czas. E,
Ała!
przesuń się pan.
Przepraszam, zasnąłem.
Kilkanaście minut później. Fuck, blisko.
A więc jedziemy do tej pracy. Po, po czym, po tym jak komornik przyszedł.
Czekaj, wyłączę silnik.
Dobra, ja wejdę pierwszy. O, dzień dobry.
Dzień dobry, halo.
To pan?
Dzień dobry.
To, to pan jest tym, tym,
Dzień dobry.
Tak.
tym.
Za chwilę dam umowę do podpisania. Co tutaj będzie?
Czemu pan tak dziwnie patrzy?
Niech, niech pan się uspokoi, naprawdę.
Czekaj, pójdę po jedną rzecz z auta.
Dobrze. To ja teraz poszukam tej umowy.
Jasne, spokojnie.
Gdzie jest umowa?
Dzień dobry.
O, dobra. To, to, to tylko nasze rzeczy, takie prywatne.
Dobrze. E, Tutaj jest umowa. Tutaj mamy...
Aha.
Teraz wszystkie te nasze animatroniki są w serwisie. Więc proszę podpisać i wszystko będzie ok.
Aha. Jasne.
Idź tam naprawić te animatroniki.
Ej, podpisz się, szajk.
A, tu no.
Podpisz.
No, tu już. Dobrze. Podpisałem się. A czemu pan, pan ma ranę na ramieniu? Hej, magiczna rana. Jak zapalam światło, to znika.
Nie, nie, to...
<laughs> Co jest?
Po... Podpisaliście?
E, tak, tak.
Ej, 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 też taką sobie.
Dobrze. Dobrze.
Ale zasady tu jakieś są. Ziutek, przeczytaj, bo ja nie umiem czytać.
E, czy... Ale, no...
<laughs> No sorry, prywatne rzeczy mamy. <laughs>
E, pytanie, te, te zasady są dla nas?
Dobrze. Nie, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Kurde.
Oprowadzę was.
Okej, czyli nie są dla nas.
Poczeka pan.
Oprowadzę was.
Chwila.
Dobrze. Tutaj mamy na początku toalety.
Wow.
Tutaj mamy toalety.
Przepraszam. Przepraszam. Ej, ej, to zarąbiście wygląda.
Proszę pana, szajk.
Tak?
No, dobrze. E, tutaj wiadomo, główne wejście.
Ale scena.
Tutaj mamy... Tutaj nie wchodzimy, bo tutaj się roboty serwisuje.
Rozumiem.
Tutaj macie Foxiego, jest też naprawiany od dłuższego. Tutaj macie schowek. Zobaczcie. Takie fajny.
Jak tu śmierdzi.
I...
Wychodzę, przepraszam, bo się pożygam.
Dobrze. I tutaj mamy główne biuro.
Zamknięte.
Pokażę wam.
A czemu zamknięte?
Tutaj z drugiej strony trzeba podejść. Dobrze.
Otwierać.
Jak pani, panowie widzicie, macie odpalone kamery i wszystko, wszystko co się da jest.
Ale do czego ten klucz?
Wiatrak, tutaj jakieś rysunki.
A ten klucz?
No, żeby zamknąć. Dobrze, pokażemy.
Mm, rozumiem.
Teraz pokażemy wam jedną ważną rzecz. <clears throat> Potrzać przed skończeniem prosimy wejść do pokoju i wyłączy, i, i wyłączyć prąd.
Oj. O kurde.
Bez wyłączenia prądu.
A to no właśnie jak się rozpoczyna chyba, tak?
Mm, tak, jak shift, żeby wszystko na pewno było zapewnione, że było wyłączone, żeby nikt się w, nic się w kuchni nie podpaliło.
A może pan y, zasady jeszcze raz przeczytać, bo y, nie usłyszałem.
Dobrze. Mm. Nie biegamy, nie krzyczymy, nie krzyczymy, nie sramy na podłogę. E, trzymaj się blisko waszej mamy. Nie dotykaj Fryderyka.
<laughs>
Nie bij. I wyjdź przed m- zmrokiem. Ała. Stary, chcesz być zwolniony?
Nie bij.
Pomogę panu.
<laughs>
Pomogę panu.
Dobra. Pamiętacie? To zapraszam.
No tak, zapamiętam.
Tak.
Za chwilę zaczynamy, więc...
Co jest?
O! A nic.
Co się dzieje?
Ej, stary, nie...
Waria.
Nie, nie, nie. Dobra, zapraszam do biura. Wszystko podpisane.
Okej.
To za chwilę zaczniemy.
Ej, czy tylko mi się wydaje, czy drzwi się zmieniły?
Dobrze, to
Które drzwi?
<chuckles> Te frontowe.
zapraszamy.
Te drzwi się zmieniły w piętnaście.
Proszę, tutaj, tutaj macie
Ej, kto wymienił drzwi?
A to tutaj co jest?
światło.
Proszę pana. To, to tutaj.
Gdzie wy jesteście?
Tutaj nic. Proszę nie wchodzić, to jest...
A, dobrze. Nie!
Ej, drzwi się frontowe zmieniły.
Proszę pana!
Ej, tak dosłownie.
Eee! A nic się tu nie stało.
Aha.
Dobrze. To, to za chwilę zapraszamy.
Szejk.
Tak, za chwilkę zapraszamy.
Dobrze, to my... To my jeszcze pójdziemy do toalety.
Dobrze, nie ma sprawy.
Ej, widzieliście drzwi nowe? Patrz, jakie drzwi zamontowali nowe.
Chodź do toalety. Ej, szybko.
<chuckles> To chyba dobra praca.
Ej, ej, ty wi- Może pan stąd wyjść, proszę pana, bo chcę, musimy, musimy porozmawiać.
Właśnie. <chuckles>
Chodź. Ej, ty widziałeś?
Ej, ale ta praca dziwna.
Ej, ten jeden... Ej, ej, ale widziałeś, jeden się ruszył.
No właśnie ten, ten tak się dziwnie ruszył, tak się popatrzył na, na nas jakby.
Cholercia. <clears throat>
Ej, chwila, jeszcze myję ręce.
<chuckles> Poczekaj tutaj. Y. Y.
Ty, ale to jest nie... To nie jest... Ej, ja nie wiem, czy my tu chcemy zostać.
Nie, proszę pana, tutaj bardzo dobre jest wszystko. Pyszne jedzenie za darmo dla pracowników.
Oj.
Ej, szajk. Ogarnij się.
Co?
Chodź. Dobra, o, szejk.
No idę.
Co tam się dzieje znowu?
Nie wiem, ja wolę nie wiedzieć.
<clears throat> O, ale kupsko, ale kupsko.
Dobra, to te rzeczy nasze do...
<clears throat>
No ale kto wyłącza prąd?
Dobra, to ja pójdę po rzeczy.
No to, no to ja tu, tu, tu też wezmę rzeczy.
Przepraszam. Przepraszam. Przepraszam, halo.
Tak.
Karton numer jeden.
Mogę wyjść?
Usnęło mi się trochę. Tak, można wyjść. To do jutra.
Ej, gdzie jest... Czekaj, gdzie są?
To do jutra.
Okej, to dziękuję bardzo.
Z...
Rzeczy.
To do
Udawaj, że tam
E,
widzenia.
są. No udawaj, że tam są.
we, weź, te- dobra.
Przepraszam. To do jutra.
To do jutra.
Kim pan jest?
Szajk, chodź do auta.
Kto to jest? Ej, no kto to jest?
Ten?
Pan go zna?
Też jest pracownik.
To niech stąd wyjdzie, bo my tu teraz pracujemy.
No jutro, dopiero jutro. Widzi pan, nikogo nie ma.
No dobra, ale a to nie było, że prąd się marnuje, jak się ten?
Do widzenia. Jutro widzimy.
No tak, tak, do widzenia.
Panu już to rozłożymy.
Ja to sobie rozłożę.
Panu już to rozłożymy.
No już, da, poradzimy sobie, no a ty...
No ale pana kolega tam czeka już.
Gdzie ty jesteś?
Co tam się znowu dzieje?
To do widzenia.
Ziutek.
Do widzenia.
Przy aucie.
Ziutek. Po co ty tam przysz- poszedłeś?
No bo zaczynamy dopiero jutro.
Ziutek, nie odjeżdżaj beze mnie.
Jutro jest dwunasty.
A, teraz mi to mówisz?
No, to jedziemy, wracamy. A czekaj, jeszcze muszę jedną rzecz zapytać. Prze- a, przepraszam bardzo. Przepraszam, panie pracodawco. Halo, jest, jest, jest jeszcze pan?
Tak, poczek. Niech pan poczeka.
Jasne.
Tak.
E, czy my będziemy mogli coś ewentualnie przekąsić między zmianami? Nie wiem, jakieś rzeczy będą do jedzenia w kuchni?
Dobrze, pan może wychodzić w zmianach, bo kuchnia zawsze jest otwarta i też wszystko jest otwarte. Tak samo panowie dostają specjalny pistolet od
Pistolet?
O, co?
jakby kto, jakby ktoś taki. Widzi pan?
A, a ile amunicji? Mało chyba.
osiemnaście, jeden magazynek około ma. Więc nie tak źle, ale jest.
O, okej.
On jakby,
No to jest taki elektryczny, to jest taki, że to jest y, paralizator bardziej, nie? Jeżeli do, nie mylę się.
jakby ktoś wszedł, to po prostu trzeba mu strzelić raz.
A to nie, ej, bo ja widziałem w telewizji takie, że to jest takie, że po prostu, że ci ten, że to na prąd działa, że jakby strzelisz i to ma takie, taką amunicję, że to się spowalnia jakby, że, yy, że cię elektryzuje jakby.
Prze pana, bo tam pana pracownik szaleje z pistoletem.
Ale to on ma po prostu autyzm.
A ten pan w garnitur czerwonym?
Zauważyłem.
Który wygląda jak mój kolega. Dzień dobry.
Już go nie ma.
Nie trzeba się go bać. Też dobry pracownik.
Ja rozumiem. Dobra, Szajk, to my wychodzimy.
Przesuń się.
No dziękuję bardzo za e, wszystkie uzgodności.
Czekaj, bo, bo, bo ten czerwony rzeczy, rzeczy nam. No przepraszam, przepraszam.
A, właśnie, rzeczy.
No to do, do, do widzenia.
E, możemy się rozpakować jeszcze dzisiaj, czy możemy to zrobić jutro?
E, jutro, jutro, jutro.
Jutro, w sumie mamy...
Jest, no spokojnie.
Jutro przyniesiemy resztę rzeczy.
Dobrze, do widzenia.
Dobrze, to, dzie- to, to dziękuję bardzo. Do widzenia. Dobranoc.
Dobra.
Coś się zrobił z autem.
Nie wiem, ono tak samo.
Do
Dobra, to my jedziemy.
Nie wiem, ja nic nie robiłem.
widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra.
Dobra, no to jedziemy do tego domu, nie?
Mhm.
No, trochę dziwnie było, ale no, wyglądało na nawet...
Ale ten pracodawca w ogóle jest jakiś taki dziwny. Ej, czy ja przejechałem na czerwonym?
No, trochę taki...
Czy mi się wydaje?
No dobra, nieważne, tu nikt, nikt, nikogo nie ma, ale trochę taki szurnięty, tak można by powiedzieć.
Takie...
A ten jego mechanik, a ten, ten co tam pracował tam, to w ogóle jakiś dziwny był.
W ogóle dziwna restauracja, taka... Nie wiem, yy...
Niepokojąca.
No, to takie, nie wiem. Znowu czerwone, fuck.
Taka, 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 tak ciasno się tam wydaje, nie? Nieprzyjemnie.
A podobno, a podobno tam ma być jeszcze remont.
Nie no, ale przynajmniej dużo płacą.
Jeszcze mają to zmienić.
No. No właśnie, w sumie.
Yy, Gdzie jedziemy? Restauracja?
No, coś takiego. No i na chodnik wyjechałeś.
No, dobra, czerwone, trudno.
O, King Fries. Weź tu się zatrzymaj. Weź zaparkuj tu po prawej, na chodniku. Dobra.
Dobra.
To chodźmy.
Albo otwarte było, czy coś tu...
O, trochę pusto.
Pusto? Jest obsługa. Halo?
Ulica idzie. Halo? Halo?
Jest obsługa? Halo? Ej, chyba nieczynne.
O, czynne, czynne. Nie widzisz, pani?
O, dzień dobry. E, Ja bym chciał tak.
Dzień dobry.
E, Jednego Big, e, Big Cheese'a.
<laughs> Coś chyba nie fajniej się tu pracuje.
Oj, co jest? Widziałem coś złego. O, dzień dobry. Ja bym chciał tak, jednego Big Cheese'a i do tego małą sodę. Ty? Ty robisz?
Co mu się stało? E, mm, e, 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 e. Loda.
O tej godzinie?
<laughs> No dobra.
Jest, dru- jest, jest druga rano.
Y, no, no, no.
No to...
Zawału dostał.
<laughs> To, to, to sam sobie wezmę. Y... Ty, bo on się... Trochę sobie upieka.
Smacznego.
No co?
Ej, tu serio, serio nikogo nie ma?
<laughs> Czemu on tu nagle leży?
Weź go, bo ciepły jest.
<laughs> Gorący. Dobra, do frytkownicy go wsadziłem. <laughs> Cześć, zmieścił się.
Dobra. Dobra, to teraz ja poczekam.
Otwórz to. No nie drzwi, mam dru- no chodź, drugiego pieska mam. <laughs> Nie, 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 nie.
Dobra, nie chce mi się czekać.
Dobra, to idziemy?
Tak. Albo nawet do, do kina dawaj.
Co to za hotel?
O, do kina dawaj.
O. Popcorn.
Czekaj. Weź bilet, bilety jakieś.
Dzień dobry, bilety? Nie, czekaj, kasjera, kasjera. Dzień dobry, bi bilet. O, kurde, on tu idzie.
Do widzenia. O.
<laughs> Gdzie ty poszedłeś?
I salę kinową.
Mój piesek też chciał.
<laughs>
No co, no nie dasz mu pooglądać?
Dobra. To siadamy i oglądamy.
Ale czekaj.